Nie cieszmy się za wcześnie, bo jak widzimy, na wyjeździe fajnie wyszło, ale dalej jesteśmy osłabieni, dalej jest ta niepewność. To trzeba o tym zapomnieć i myśleć o, o następnym wyniku. Jestem bardzo dumny z moich zawodników, ze wszystkich jak jednego. Była super komunikacja, bardzo dużą rolę odegrał tutaj nasz kapitan Bartosz Zmarzlik. I wbrew opinii obiegowej, że jemu nie będzie na tym zależało. Dwójnasób mu to zależy. I to było widać dzisiaj. No szkoda, szkoda, bo byli na widelcu, można powiedzieć, ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, no, no rozum podpowiadał coś innego, no ale jednak, jednak e, i były te miłe niespodzianki w postaci Patryka Hansena i Wiktora Jasińskiego, czyli potencjał jest, ale mówię, no tu, tu też dużą rolę odegrał Bartek e, z Szymonem, którzy, którzy dyrygowali tym zespołem razem ze mną.
No z pewnością e, wiedziałem to, że zawodnicy z Gorzowa przy, przyjadą bez wielkiej presji, bo są tak naprawdę e, tutaj na, w sytuacji, kiedy, kiedy brakuje im tak naprawdę trzech zawodników. E, także e, wiedziałem, że, e, że będzie im się psychicznie troszkę lepiej jechało niż naszym zawodnikom, gdzie my po prostu musimy e, jakby zwyciężyć, musimy zdobyć jak najwięcej punktów. W efekcie stało się to bardzo dramatyczne spotkanie dla nas, bo tak naprawdę do ostatniego wyścigu nie wiedzieliśmy, kto to, kto to spotkanie wygra. Na szczęście i Patryk Dudek, i Robert Lambert po raz, po raz kolejny zagwarantowali nam zwycięstwo w spotkaniu. I cóż, no na tą chwilę było stać nas na taki, a nie inny wynik i na takie, a nie inne zdobycze punktowe. Patryk jest, jest takim człowiekiem, który z pewnością dusi wiele rzeczy w sobie i nawet na, na zewnątrz, kiedy wydaje nam się, że jest spokojny i tutaj jakby skoncentrowany, no to, to, to widać, że, że buzują w nim emocje. Z pewnością spory niedosyt, ale to ten nie tylko Patryka, bo, bo również każdego innego zawodnika w naszej drużynie. Liczyliśmy na, na wiele więcej, a stało się niestety tak, że to, to my jedziemy do Gorzowa i musimy walczyć o podobny wynik do tego, który jest tutaj u nas zdobyty.
Fajne były kilka dynamicznych wyścigów, które któreśmy w kontakcie wygrali w pojedynku jeden na jeden i to ta determinacja no, święci jakiś tam mały taki, no może sukces, ale mały, bo dopiero będziemy się cieszyć, jak wygramy dwumecz.
Presja jest przeogromna, bo nasza liga jest, liga, jest to liga obarczona szeregiem ciśnienia w, w każdym względzie i szybkości w sprzęcie, i dyspozycji startowej. I trzeba być na, na sto procent przygotowanym do tego spotkania. Wiadomo, że kiedy startujesz dzień wcześniej w zawodach, no to to zmęczenie ma jakiś tam poziom i, i to na pewno nie pomaga.
Każdy miał dyspozycję to, co chciał i, i, i tak może to zostawmy, także e, myślę, że każdy miał możliwość skorzystania e, z tego, co według niego było najlepsze.
Za chwilę siadamy do stołu i dyskutujemy, jak maksymalnie ten czas wykorzystać, żeby, żeby do Gorzowa pojechać w roli tego, który, który chce te, ten dwumecz wygrać. Gorzów na szczęście jest podobnym torem do naszego. Niewielka jest różnica, jeśli chodzi o geometrię i to, jak się na tym torze jedzie. Niewielka jest różnica w przygotowaniu tego toru, także liczymy na to, że będzie nam podobnie, jeśli chodzi o przygotowanie sprzętu do, do, do tych zawodów z rundy zasadniczej.